Sklepy zapełniają się już ofertą walentynkową. W TK Maxie znajdziecie taką paterę z łabędziem. Myślę, że dosyć oryginalna propozycja. Mąż może kupić żonie taki prezent. Zobaczcie, tutaj taka forma serce uniwersalna. Jest to po prostu taka forma do postawienia, czyli dekor, który będzie służył też nam na lata. Urocze misie, cena 59 zł. No bardzo słodkie i tutaj zobaczcie, bardzo osobliwy dekor. Dekor jako inspiracja z całego świata. Nie wiem, czy to jest taki postument, berło. No bardzo osobliwy dekor walentynkowy. Również inspiracja ze świata. Zobaczcie, jaka tutaj piękna taka skrzynka pocztowa, miłosna, na miłosne listy. Akurat ten dekor jest bliski mojemu sercu. No i bardzo oryginalny. Tutaj zobaczcie, tutaj wyjątkowo taki dekor może akurat kupić dziewczyna chłopakowi. No ten robocik był tutaj w jednej sztuce bardzo, bardzo oryginalny. Świeca to jak zawsze dla tych, którzy nie chcą się wysilać, nie chcą szukać pomysłów na prezent, no to świeca zawsze jest uniwersalna i pod ręką. Koc, zobaczcie, z włóczki, ale bardzo przyjemny i dosyć przystępna cena, 124 zł. Różne świeczniki od 39 do 49 zł, zależy od wysokości, ale myślę, że bardzo porządne i takie bardzo romantyczne, klimatyczne. No i oczywiście na walentynki można kupić kubek. Kubków był bardzo szeroki wybór, mi szczególnie ten przypadł do gustu, cena 29 zł. No i perełka, hit, nie mogłam nie nagrać. Zobaczcie, jaka urocza torebka w kształcie serca, bardzo porządna. Powiem Wam, te torebki schodziły ze sklepu jak ciepłe bułeczki. Pozdrawiam!